W tym odcinku dowiesz się, jak dobrać zasłony od małych okien po duże oraz jak nie popełniać błędów w doborze tkanin na takie zasłony. Zapraszam do oglądania. To zacznijmy od pomieszczeń, do których dobieramy zasłony. Sypialnia to pomieszczenie z odrobinę specjalnymi wymogami. Tutaj najlepiej sprawdzą się zasłony typu dim out lub blackout. To one dadzą nam najwięcej przyciemnienia. Zasłony blackout całkowicie zablokują wpadające światło, wpadnie go tylko odrobinę po bokach i na dole zasłony. Za to w przypadku zasłon przyciemniających, czyli typu dim out, puścimy jakieś 20% światła, przez co w bardzo słoneczne dni uzyskamy przyjemny półmrok, przy którym naprawdę można dobrze się wyspać. W przypadku okien w kuchni bądź łazience, naszym klientom najczęściej nie polecamy zasłon. Tutaj świetnie sprawdzą się rolety zwijane, żaluzje bądź rolety rzymskie. O nich opowiadamy w osobnych filmach, do których odnośnik znajdziecie tutaj. W salonie mamy za to zupełnie inne potrzeby, tu też tkaniny będą odrobinę inne. Tutaj z naszymi klientami najczęściej wybieramy tkaniny dekoracyjne. W salonie chodzi o to, aby uzyskać funkcjonalność na co dzień, to znaczy zablokować odrobinę światła, a jednocześnie nadać wnętrzu nietuzinkowego wyglądu. To właśnie tkaniny dekoracyjne dają nam największe pole do manewru. Mamy tutaj masę struktur i kolorów, dzięki którym wpasujemy się do praktycznie każdego typu stylu wnętrza. Takie puszczą całkiem sporo światła do wnętrza, a jednocześnie wieczorami dadzą nam pełną prywatność. Przejdźmy teraz do stylu wnętrz, do których dobieramy zasłony. W międzyczasie krótko o nas. Jesteśmy jedną z najliczniej oraz najlepiej ocenianych firm w Polsce zajmującą się dekoracjami okiennymi na wymiar, więc jeżeli szukasz takiej firmy, która uszyje dla Ciebie zasłony, a także dostarczy spodnie karnisze oraz je zamontuje, to napisz lub zadzwoń do nas. Link do naszej strony znajdziesz w opisie pod filmem. Zacznijmy od aktualnie bardzo popularnego stylu naturalnego. Tutaj najlepiej sprawdzą się zasłony z tkanin, które są kompozycją włókien naturalnych i poliestrowych. Ta idealnie wpasuje się do naturalnego stylu wnętrza oraz nada mu przytulności i szyku. Do aktualnie popularnych stylów, takich jak nowojorski, modern classic czy glamour, świetnie sprawdzą się zasłony welurowe. To one świetnie wpasują się w klasyczne akcenty w tych wnętrzach, a także będą dosyć budżetową oraz nadającą świetny efekt wizualny opcją na udekorowanie takich okien. Powiedzmy sobie jeszcze o stylu retro oraz każdym innym takim odrobinę fancy. Tutaj świetnie sprawdzą się zasłony o grubych splotach, a także zasłony welurowe, o których wspomniałem przed chwilą. Bardzo ważnym aspektem przy wyborze zasłon jest także typ montażu ich do karnisza.
Mamy tutaj dwa typy mocowań, które najczęściej wybieramy z naszymi klientami. Pierwszy z nich jest system Flex. Jest to system haczyków, które są wszyte na stałe w zasłonę oraz umożliwiają jej regulację. Taki świetnie sprawdzi się na przykład, kiedy wybieramy tkaninę, która jest niezbyt stabilna, tu też z włóknami lnianymi, oraz kiedy mamy nierówny sufit lub podłogę. Dzięki nim możemy idealnie wyregulować wysokość zasłon. Drugim, najpopularniejszym systemem jest system Wave. Powoduje on, że zasłony układają nam się w idealną sinusoidę. W jego przypadku niestety nie mamy jednak możliwości regulacji wysokości zasłon, przez co sufit oraz podłoga muszą być dosyć równe. Na dzisiaj ode mnie to już wszystko. Mam nadzieję, że rozwiałem Twoje wszelkie wątpliwości na temat wyboru zasłon. Jeżeli spodobał Ci się ten film, to zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić więcej wnętrzarskich poradników. Do zobaczenia!